Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej części tematu instrukcje warunkowe. Zajmiemy się takim zadaniem. Przygotuj tabelę, za pomocą której odnotujesz wyniki testów próbnych i postępy w nauce. Zastosuj odpowiednie funkcje warunkowe, aby uzupełnić kolumnę ocena, zawierającą ocenę postępów w nauce w odniesieniu do poprzedniego dnia, kolumnę ile razy zliczającą ile razy było lepiej, gorzej albo bez zmian. I teraz zaczynamy sobie od naciśnięcia na komórkę C siedem. I teraz będziemy sprawdzali, czy wynik testu w drugim dniu był lepszy, taki sam albo słabszy od tego w pierwszym dniu. Czyli wpisujemy sobie tutaj formułę jeżeli. I teraz sprawdzimy sobie warunek, sprawdzimy sobie następującą rzecz. Czy ten wynik, czy ten wynik jest słabszy albo ewentualnie lepszy. Możemy przyjąć, że czy jest słabszy niż ten warunek. I teraz jeżeli to będzie prawda, no to oczywiście nasz postęp będzie większy, czyli możemy sobie tutaj tak naprawdę, jeżeli ten, ta liczba będzie mniejsza niż ten, to odnotowaliśmy postęp, czyli będziemy mieli, że lepiej, czyli wpisujemy sobie w podwójnym cudzysłowie, weźmy sobie tutaj klawiaturę, klawiaturę, czyli naciskamy Shift i cudzysłów, naciśnijmy sobie tutaj Shift i cudzysłów i oczywiście wynik jest lepszy, no bo poprzedniego dnia mieliśmy gorzej, czyli wpisujemy sobie lepiej. Lepiej. Oczywiście, żeby tutaj dobrze nam się to wszystko widziało, to możemy sobie w drugą stronę napisać, czyli napiszmy sobie, że B siedem jest większe od B sześć. Jest to oczywiście to samo, ale pokazuje, że możemy w różny sposób zapisywać pewne rzeczy. Co będziemy chcieli sprawdzić w przeciwnym warunku? Jeżeli będziemy, jeżeli jest lepiej, to mamy jeszcze dwie sytuacje i wpisujemy sobie znowu funkcję jeżeli. I teraz, jeżeli będziemy mieli z kolei sytuację, że B siedem będzie się równało B sześć, czyli tutaj będziemy sprawdzali, czy taki warunek zachodzi, no to oczywiście wpiszemy sobie tutaj, że jest bez zmian, czyli wpisujemy sobie bez zmian, oczywiście w cudzysłowie podwójnym, czyli wpisujemy sobie tutaj bez zmian. W innym wypadku, jeżeli te dwa warunki nie są spełnione, to oczywiście wpisujemy sobie tutaj, że będzie gorzej, czyli w cudzysłowie podwójnym wpisujemy sobie gorzej. Gorzej. O, i tutaj zamykamy podwójny nawias. No i widzimy, że tu jest lepiej. I teraz widzimy, że tutaj jest gorzej. Znowu jest gorzej. Jest lepiej. Tutaj powinno wygenerować bez zmian i widzimy, że program tutaj jak najbardziej działa. Czyli w takiej formule możemy sobie to zapisać. Czyli tutaj jest formuła, która sprawdza Wam, jakie są Wasze postępy.
I tutaj widzimy, że mamy dwa razy jeżeli, czyli po prostu używamy sobie jeżeli wtedy, kiedy mamy kilka tutaj możliwości, czyli tu akurat jest jeszcze bez zmian i gorzej. I teraz jak zliczyć te słowa lepiej, gorzej albo bez zmian? Oczywiście na początku możemy zliczyć je na piechotę, jest ich raz, dwa, trzy, czyli lepiej jest trzykrotnie. Gorzej jest raz, dwa, trzy, cztery, czyli tutaj będziemy mieli czterokrotnie, możemy sobie napisać, a bez zmian jest raz. Ale istnieje pewna funkcja, która właśnie bada takie rzeczy. I ta funkcja nazywa się, moi drodzy, licz jeżeli, czyli wpisujemy sobie licz jeżeli, czyli wpisujemy sobie licz jeżeli i oblicza liczbę komórek we wskazanym zakresie spełniających podane kryteria. I naszym zakresem będzie oczywiście ten zakres. I teraz będziemy chcieli sprawdzić, kiedy będziemy mieli słowo lepiej. Lepiej jest w polu E sześć, czyli tutaj będziemy chcieli sprawdzić, kiedy mamy pole E sześć. Czyli zobaczcie, jeszcze raz będziemy chcieli sprawdzić, to jest nasz zakres, a tutaj jest kiedy jest lepiej, kiedy jest gorzej. I teraz możemy zrobić sobie kontrolowany błąd. Chociaż nie, tutaj kontrolowanego błędu nie zrobiliśmy, można powiedzieć, znaczy tutaj można powiedzieć, że nam się udało akurat, ale oczywiście trzeba te komórki zablokować tutaj, żeby one się nie ruszały. Akurat tak się złożyło, że, że wyszło, ale komórki musimy zablokować za pomocą dolarów. Czyli tutaj blokujemy dolarami. Akurat w tym przykładzie wyszło, ale w innym by nie wyszło. Czyli tutaj zablokując dolarami, teraz już program działa. I teraz zobaczmy sobie coś takiego. Jeżeli będziemy zmieniać sobie wyniki, to sobie skasujmy. Na przykład tutaj zmienimy sobie wynik na sto piętnaście. No to oczywiście tutaj zmieni nam się, zmieni nam się tutaj na gorzej, a tutaj zmieni nam się na pięć, a tutaj zmieni się na dwa, czyli program sam zadziała. Ale pamiętajcie o tych dolarach, że jak macie tutaj zakres, to pamiętajcie, żeby go zablokować, żeby to wszystko działało. Teraz spróbujemy sobie zrobić kolejne ćwiczenie, zestawienie wyników egzaminu próbnego. Przygotuj tabelę, za pomocą której zestawisz wyniku egzaminu, zastosuj odpowiednie formuły, aby uzupełnić kolumnę suma, prezentującą łączną liczbę punktów zdobytych podczas egzaminu, kolumnę procent, wynik procentowy, kolumnę zal, tutaj sprawdzającą, czy zaliczyliśmy, i średnie punktów dla egzaminów zaliczonych i niezaliczonych. Zaczynamy od funkcji suma, to możemy sobie jeszcze trochę powiększyć, żebyście tutaj dobrze widzieli. I suma to jest po prostu, wpisujemy sobie ręcznie suma, czyli dodajemy wszystkie komórki w zakresie i mamy, naciskamy Enter, czyli to jest wynik Basi, Janka, Witka i tutaj kolejne ich egzaminy, takie wyniki osiągali. I teraz, żeby policzyć procent, wystarczy, że to ten wynik podzielimy przez sumę wszystkich punktów. I teraz zobaczcie, ta osoba ma czterdzieści cztery procent i zróbmy taki kontrolowany błąd. Zobaczcie, tutaj kontrolowany błąd polegał na tym, że no ta osoba nie może mieć dziewięćdziesiąt osiem procent przy stu osiemnastu, dlatego że trzeba tą komórkę zablokować, bo zawsze będziemy odnosili się do H dziewięć, czyli tutaj wpisujemy sobie dolary. Czyli jak piszemy sobie dolary, naciskamy sobie tak i przeciągamy w dół. I teraz już program zadziała. Oczywiście mamy tutaj pełne procenty, możemy sobie oczywiście tutaj też zrobić pewne zaokrąglenie, bo zobaczcie, dziewięćdziesiąt dziewięć punktów to nie jest dokładnie pięćdziesiąt procent, więc możemy sobie tutaj w polu formatu i komórki zrobić pewne zaokrąglenie do jednego miejsca po przecinku. Wtedy wynik będzie, będzie tutaj dokładny, czyli jak jest dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest czterdzieści dziewięć i pół procent. Teraz będziemy chcieli sprawdzić, czy egzamin został zaliczony. I teraz zobaczcie, egzamin jest zaliczony, jeżeli osiągniemy wynik sześćdziesiąt procent. I teraz jak tutaj sprawdzić sześćdziesiąt procent? Możemy oczywiście wpisać sobie tutaj z tej strony sześćdziesiąt procent, jeszcze raz, i będziemy chcieli wykonać takie ćwiczenie. Będziemy chcieli sprawdzić, czy ta komórka, czy te, tutaj te komórki są większe bądź równe sześćdziesiąt procent. I wpisujemy sobie tutaj formułę jeżeli, czyli wpisujemy sobie formułę jeżeli. I teraz tak, wpisujemy sobie oczywiście jeżeli. I teraz dokonujemy testu. Jeżeli ta liczba będzie większa bądź równa temu polu, no to oczywiście wpisujemy sobie tutaj w cudzysłowie podwójnym słowo zal. Możemy wpisać zal. W przeciwnym wypadku piszemy sobie tutaj słowo nzal, czyli znowu cudzysłów podwójny i wpisujemy sobie nzal. Nzal. I zamykamy nawias. I zobaczmy, czy program tutaj zadziała. Widzimy, że ta osoba nie zali-, tutaj nie zaliczony egzamin, tutaj powinien być zaliczony. Oczywiście tutaj ktoś powie, no dobrze, ale dlaczego zaliczyłem egzamin, skoro czterdzieści dziewięć i pół procent? Znowu jest ten błąd i błąd polega na tych dolarach, czyli zawsze jak chcecie zablokować pole, do którego się odnosimy, musimy pamiętać o dolarach. Czyli tutaj widzimy, że trzeba zablokować to sześćdziesiąt procent. I teraz program już powinien zadziałać. Zobaczcie, program zadziałał i przeciągamy w dół. No i teraz będziemy chcieli policzyć sumę, gdy mamy zaliczone kolumny. I teraz tak, jak taką sumę tutaj policzyć? Jest do tego specjalna funkcja, jest to funkcja suma. I to jest funkcja suma jeżeli. Możemy sobie ją ręcznie wpisać tutaj. To jest funkcja suma jeżeli. Funkcja suma jeżeli tutaj oczywiście odwołuje się do pewnego zakresu. Zakresem jest ta. Ta tutaj, można powiedzieć, kolumna, te tutaj komórki. I teraz tak, jakie będzie kryterium? Kryterium będzie oczywiście, że będziemy chcieli, żeby pisało słowo zal, czyli w cudzysłowie podwójnym wpisujemy słowo, słówko zal.
I teraz jakie komórki będziemy chcieli sumować? Oczywiście będziemy chcieli sumować o te punkty, czyli sumujemy sobie te punkty i zamykamy nawias. Naciskamy Enter i suma zaliczonych wynosi tyle. I teraz oczywiście możemy sobie zrobić pewien kontrolowany błąd. Przeciągnijmy sobie w dół. Zobaczmy, suma gdy niezaliczone. Jak teraz tą formułę, żeby była prawidłowa, naprawić? Widzimy, że tutaj mamy od J jedenaście do J dziewiętnaście, czyli przesunęło nam wszystko w dół. Czyli w pierwszym kroku możemy zablokować sobie tutaj, zablokować sobie te elementy, żeby nam się to dobrze liczyło. Czyli następuje blokada tej, tego czegoś. O. Czyli blokujemy sobie. I teraz przeciągamy w dół. Mamy już zablokowane, ale chcemy oczywiście zrobić nzal. Czyli blokujemy sobie nzal. Tutaj oczywiście z dużej napiszmy nzal. Też zaraz pokażemy fajną jeszcze rzecz. I tutaj chcemy mieć od H dziesięć, możemy oczywiście sobie ręcznie już tutaj zmienić, do H osiemnaście. Mamy coś takiego. Teraz zobaczcie, co się stanie, jeżeli wpiszemy sobie małą literą, na przykład N. Czy program zadziała tak samo? Zadziała tak samo. Tak samo jak tutaj L byśmy dali duże, dajmy sobie L duże. Program nam oczywiście zadziała. Czyli tutaj wielkość liter nie ma znaczenia. Nzal. I w takiej oto formie możemy liczyć. I teraz tak, chcemy sprawdzić, ile osób zaliczyło egzamin. Czyli żeby to sprawdzić, będziemy chcieli sprawdzić sobie to za pomocą funkcji licz jeżeli. I to jest tak, oblicza ile, tylko tutaj licz jeżeli. Oblicza liczbę komórek we wskazanym zakresie. Czyli zakres jest taki. I teraz sprawdzamy sobie kryterium. Kryterium było, że tutaj chcieliśmy sprawdzić, ile osób zaliczyło, czyli piszemy sobie w cudzysłowie słowo zal. Wpisujemy sobie zal, podwójny tutaj cudzysłów, o, i zamykamy. Widzimy, że pięć osób zaliczyło, jest to prawda. I teraz przeciągamy sobie w dół, ale oczywiście będziemy chcieli zmienić tutaj pewną rzecz, czyli będziemy chcieli zablokować sobie tutaj tą komórkę, ewentualnie możemy wpisać S dziesięć do S, od J dziesięć do J osiemnaście i tutaj wpisujemy sobie nzal. Nzal i naciskamy Enter. I teraz jak policzyć średnią? Bardzo prosto, wystarczy podzielić sumę zaliczonych przez ile osób zaliczyło, czyli przez pięć. A tutaj dzielimy sobie to na oto. I oczywiście mamy tutaj pewne zaokrąglenie, przynajmniej tutaj w tym przypadku, ale tutaj możemy zaokrąglić na przykład do jednego miejsca po przecinku, gdybyśmy chcieli sobie jeszcze zaokrąglić do dwóch, to byłoby tak, czyli do jednego miejsca po przecinku możemy zaokrąglić.
I teraz zobaczcie, jeżeli będę zmieniał sobie tutaj warunki początkowe, to zmienią nam się również dane, które są w tych tabelkach. Więcej osób zaliczy i tutaj też te elementy się zmienią. Gdybym podniósł sobie próg, to też oczywiście automatycznie następuje zmiana. Czyli, czyli w taki sposób tutaj to wszystko działa. I tutaj jeżeli chodzi o tą lekcję, to byłoby na tyle. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę Wam powodzenia.